Och, czyli tak jak mówiłam, bo mam porównanie z poprzednim razem.
No właśnie, to jest fajne, żebyś, jak to było wtedy, jak teraz.
Więc, więc tak, teraz więcej czasu poświęciłam na przygotowanie, chociaż nie miałam jakiegoś większego problemu, bo też wtedy zrobiłam dwie lewatywy i praktycznie tydzień tylko przygotowania. A teraz właśnie zrobiłam od pełni odrobaczanie i tak dalej, lewatywy, przejście na te zupki. Więc zdecydowanie łatwiej mi i tak komfort był taki pod każdym względem, jeżeli chodzi właśnie o naszą fizyczność. Mnie się od samego ledwo zgasiły światła, od razu miałam światła inne, <laughs> od razu miałam jakieś wizje przerabiania. Niesamowicie od razu łzy mi popłynęły i niesamowita ilość relacji różnych, takich oczyszczających, więc, więc tam sobie połkałam dość długo, bo to były, tak jak wspominałeś, i relacje rodzinne, i relacje partnerskie były, więc no niesamowita ilość tego była. Więc jak już sobie popłakałam, to stwierdziłam, że jestem zmęczona, że spróbuję odpocząć. <clears throat> Może mi się udało chwilę. Za chwilę znowu miałam jakieś... Z powrotem wracały do mnie kolejne przerabianie emocji. A więc znowu przyszły pewne istoty, wyjaśniając pewne sytuacje w życiu trudne, więc dochodziliśmy do, do ugody, w sensie do, do porozumienia, <laughs> jak to nazwać, i do miłości, do ukochania tego wszystkiego, wybaczenia sobie. Więc cieszę się, że za pierwszym razem po części pewne rzeczy wychodziły, teraz bardzo dużo do końca się jak gdyby pozamykały do, koń- do końca z obydwu stron.
Później znowu byłam zmęczona, znowu chciałam trochę się przespać, bo i te światła, i wszystko mnie męczyło, i różne odgłosy. A, ale podczas snu też nie umiałam sobie odpocząć, dlatego że pojawiały się różne wizje. E, Wiele lat temu, nawet próbowałam analizować, ale przeszło dwadzieścia pięć lat temu byłam, byłam przy śmierci dwóch osób, które utonęły na moich oczach. I teraz one wróciły i przypomniały mi się cały ten, najpierw mi przypomniały w ogóle całą tą sytuację i tak dalej. No i ja taka, no dosłownie koszmar, tak, bo przeżywałam to wtedy i teraz znowu i taka zdziwiona, pytam się, ale po co mi to? <laughs> Znowu jestem jakaś taka zapętlona w coś. A one, młodziutkie dziewczyny, mówią, ale może mnie odprowa- nas odprowadzisz. No i wzruszyłam się, że, że wróciły i, i że dlatego pokazały to wszystko, więc zrobiłam to oczywiście. I przy okazji właśnie ja próbowałam to od siebie odrzucić. Ja nie chciałam już tego robić. Właśnie tak starałam się, żeby jak najmniej słyszeć. <laughs> No bo to też obciąża troszeczkę i, i tak, ale, ale one właśnie też tak mi uzmysłowiły, że mam to dalej robić. Nawet mi tam jakieś różne podpowiedzi <laughs> zapodały, więc no wezmę to też pod uwagę, zobaczę, co z tego wyjdzie. No i oczywiście znowu byłam zmęczona, <laughs> więc znowu chciałam usnąć jakoś, i, bo pięknie, ładnie to wszystko się zakończyło, odeszły, więc ja też szczęśliwa, wzruszona, łzy wzruszenia też były i, i takiej radości, więc sobie odpoczęłam na chwilę znowu, bo zaczęłam znowu, no tak te oczy otwierać, bo jakieś tam coś tam zagłuszało mi możliwość spania. I zaczęłam widzieć różne struktury, a więc taka zdziwiona zadałam pytanie, co to w ogóle ma znaczyć, co to jest. I tak wokół mnie, nade mną, tak się rozejrzałam, wszędzie tego pełno. A więc dostałam odpowiedzi i po kolei mi pokazywano światy.
Więc y, zaczęłam zadawać jakieś takie pytania, y, gdzie ten świat jest, gdzie ten, więc tak pokazywało mi, jak to wygląda, gdzie i te istoty, które żyją w danych miejscach i pod ziemią, i nad nami i tak dalej, więc tych niesamowicie y, dużo było i to się ciągło, cały czas tego było bardzo dużo, aż w którymś momencie stwierdziłam, dobra, ale na co mi to, dobra, dość, bo jestem tym bardzo zmęczona, już wiem tyle, ile mam wiedzieć, a jakoś tak nie czuję potrzeby. To, co chciałam, dopytałam, co mnie interesowało i podziękowałam i mówię, nie, muszę odpocząć. Wtedy udało mi się usnąć, <laughs> po czym nagle ktoś mnie tak no, noga, na, na moje nogi ręką, niesamowicie się przestraszyłam. W którymś momencie tą nogą <laughs> do góry się wybiłam i wyszłam z tego stanu jakiegoś chwilę spokoju, ale też się zaczynał jakiś proces, więc nie wiem, co to było, ale już nie wróciło, więc odpoczęłam no i, i udało mi się dalej gdzieś tam wejść w sen. I tak sobie powiedziałam, dość, teraz już odpocznę naprawdę, już chcę, już chcę odpocząć, jestem zmęczona tym wszystkim. A, no ale potrzebowałam iść do toalety, więc poszłam do tej toalety. <clears throat> Poćwiczyłam trochę, poruszałam się tam, ochlapałam się wodą, mówię, bo było mi non-stop gorąco, ciało mnie piekło. Więc y, oczywiście byłam nago, potrzebowałam jak najwięcej <laughs> wody, schłodzić się. Y, dochodzę do tych drzwi tam z tego korytarzyka, a tutaj też różne rzeczy się zaczęły dziać. Że pomimo, że miałam tak wprost, to nawet gdzieś tam o coś, no ale trafiłam do siebie. A przeróżne właśnie też, nie wiem, takie struktury. Jedne były stałe jak gdyby. Ja się śmiałam, bo tak się zastanawiałam, jak mam to nazwać i to wyglądało jak zebry, tylko każda inaczej postawiona na przykład, ta pierwsza wizja, więc było niesamowicie dużo tych pasków białych na tej czerni naszej. Potem zaczęły się robić coś jak um, kwiat życia, czy coś w tym stylu, takie y, figury różne też, y, jeżeli chodzi o świat ge- świętej geometrii. Ależ w końcu położyłam się, mówię, nie, założę te, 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 te opaski, które dałeś, założyłam, <clears throat> że już teraz odpocznę na pewno.
I chwilę odpoczęłam na pewno, udało mi się, ale znowu mm, zaczęły mi się pojawiać różne wizje. Byłam w, podróżowałam w ogóle po całym świecie, w różnych miejscach byłam. Różne istoty przychodziły, które znam, fizyczne, mm, które mi pokazywały to, co chciały mi kiedyś pokazać, jak gdyby taki był plan, a, a póki co nie zrealizowały, więc, a więc byłam i w Chinach, i w tych Dubajach, i w takich różnych przestrzeniach, wylądowałam w Kanadzie. I nie wiem, czy to y, przyszłość, czy to po prostu coś za coś, no, ale byłam mega szczęśliwa w tej Kanadzie, jak wylądowałam. A mieszkałam w domku, znaczy zostałam uratowana w zasadzie przez jakiegoś y, pana, który mieszkał w tym domku. Był domek drewniany. Y, niesamowita skarpa i lasy, jak to Kanada, no cudownie. On mieszkał w tym praktycznie lesie. Dzikość i ta natura, którą kocham, więc to było takie spełnienie moich marzeń. Wychodziłam na taras i no, nie chciało mi się uwierzyć, że w takim pięknym miejscu jestem. Były różne rozmowy, był pomysł na, na książkę jakąś, na, na różne rzeczy, różne tematy. Ale skończyło się jak gdyby troszkę szybko, bo stamtąd helikopter mnie przyjechał i odtransportował gdzieś, nie wiem gdzie, więc jakaś miłość się nie rozwinęła z tym panem. <laughs> I wiem, że było coś takiego, że jak wróciłam do domu, to cały czas miałam poczucie, że no, tak to ta akcja ratownicza trwała, bo to jakiś, ogólnie tylko ja przeżyłam z tego wypadku, samolot się rozbił i on mnie znalazł i uratował w zasadzie. A więc ta akcja tak trwała ratownicza szybko, że nie zdążyłam dobrze mu podziękować i w domu miałam takie, że ja muszę tam i tak jeszcze w jakiś sposób się dostać i z taką myślą, że muszę się jakoś odwdzięczyć. No i takie różne przygody mi się pojawiały co chwila. A... I nie wiem, czy coś jeszcze. Aha, wiem. Były takie rzeczy, które o przyszłości, co się wydarzą, ale tego też nie mogę już mówić. A więc, więc w zasadzie chyba wszystko.
A.
Niesamowita wdzięczność, Mariusz, dlatego że za pierwszym razem, jak byłam, brakowało mi bębna i dzwoneczków i ciebie, a ty w trakcie były, ale było za mało dla mnie.
Ale był też
<laughs>
tyle samo, co teraz też.
Ale dla mnie jakoś było wtedy za mało. A teraz może, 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 nie wiem.
Przespała pierwsze.
W każdym razie cieszę się, bo teraz bardzo potrzebowałam i byłeś takim, takim światłem w tych ciemnościach i takim przewodnikiem. I to było bardzo potrzebne i twoje słowa kojące i takie podpowiadające, więc z tego też bardzo dużo płynęło. Dlatego, że poprzednim razem miałam strasznie duże problemy właśnie bolesności z moim ciałem i dużo musiałam ćwiczyć. Teraz nie.
Ze względu na to swoje przygotowanie teraz. Bardziej się podeszłem do tego przygotowania.
Na pewno przygotowanie swoje zrobiło, ale nie miałam tyle tych boleści takich fizycznych ze stawami i tak dalej, więc, więc to było to ukochanie, o którym wspominałeś, że nawet jak coś poczułam, to tylko dotknęłam, ukochałam i znikało.
Mm.
I to było piękne.
Mm.
I dziękuję. Wdzięczność, że mogłam być.
Super, fajnie.